W Dzienniku Wschodnim z 13 października bieżącego roku wyczytałem taką reklamową informację, że istnieje Encyklopedia Lubelszczyzny. Ona ma swoją stronę internetową, to jest strona internetowa tej Encyklopedii Lubelszczyzny www.lubelski.regiopedia.pl. I ja zajrzałem na tą stronę i okazało się, że jeśli dotyczy naszej gminy Biszcza, to tylko jest tam wymieniona dzwonnica przy kościółku w Bukowinie. Się wydaje, że nawet turyści i inne osoby, jeśli zechcą zapoznać się z naszą gminą, mogą właśnie zajrzeć do takiej encyklopedii Lubelszczyzny w internecie i dobrze by było, żeby tam więcej informacji było, choćby o naszym zbiorniku, o innych atrakcjach turystycznych. W końcu nasza gmina jest atrakcyjną gminą dla przyjeżdżających tutaj. Ja bym prosił właśnie, żeby się wójt tutaj ustosunkował, czy do tej regiopedii, Encyklopedii Lubelszczyzny nasz samorząd może się włączyć, bo tutaj w zasadzie chyba każdy może swoje tam informacje zamieścić, zarejestrować się, ale żeby te informacje były jakieś sensowne i dobrze prezentowały naszą gminę.
Pan radny Szymanik odnośnie tutaj udziału naszego na portalu Encyklopedia Lubelszczyzny. A nie wiem, przyznam szczerze, że coś takiego jest. Jeśli jest, to zorientujemy się jak najbardziej i spróbujemy zaistnieć, że tak powiem, na tym portalu regio.pl. No pewnie finansowo jakiś tam udział trzeba będzie też wnieść. No a jeśli będą to rzeczy do przełknięcia, to gmina Biszcza się promocji nie boi. Trzeba promować, tak jak radny słusznie zauważył, jesteśmy gminą atrakcyjną turystycznie, więc warto się pokazywać. Ja zresztą jeszcze wspomnę przy tej okazji, że byłem z panem kierownikiem Bilem Centrum Promocji Województwa Lubelskiego, niedawno zresztą utworzonym w Lublinie. To jest pod oczywiście patronatem Urzędu Marszałkowskiego. Tak chwilę porozmawialiśmy z tą sympatyczną panią. Tak też zadawaliśmy pytania, dlaczego gdzieś tutaj takich informacji nie ma, dlaczego nikt <clears throat> nie promuje gmin, nie wie nawet, bo taka jest prawda. Z rozmowy wynikło, że pani nawet nie wie, zresztą może nie musi wiedzieć, że w Biszczy jest taki zbiornik, że przyjeżdżają tysiące ludzi, żadnych materiałów nie ma. No ale powiedziała tak, że jeśli, chyba słusznie, że jeśli gmina sama się o promocji nie dopomni, sama się nie będzie promowała, to też trudno właśnie spodziewać się, żeby ktoś Trochę to takie jest dla mnie zawsze dziwne, bo jeśli Unia Europejska dofinansowuje projekt jak budowa zbiornika, jak teraz taki atrakcyjny też projekt przecież tworzenie terenów inwestycyjnych, uzbrojenie i podniesienie atrakcyjności, no ale na to z kolei są pieniądze przy projektach na promocję, więc no, takie materiały też wydaliśmy teraz, gadżety również promujące ten projekt. No i na pewno trzeba szukać możliwości nie tylko na portalach, ale też i w prasie, aby taka promocja rzeczywiście była.